Maturalna rozkmina. Część trzecia. Aby zdać maturę i otrzymać świadectwo dojrzałości, musisz jeden. Przystąpić do wszystkich wymaganych prawem egzaminów z przedmiotów obowiązkowych w części ustnej z języka polskiego i języka obcego, w części pisemnej z języka polskiego, matematyki i języka obcego nowożytnego. dwa. Uzyskać co najmniej trzydzieści procent punktów z egzaminu z każdego przedmiotu obowiązkowego w części ustnej oraz w części pisemnej. trzy. Przystąpić do egzaminu z wybranego przedmiotu dodatkowego na poziomie rozszerzonym w części pisemnej. Ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie musisz przystąpić do egzaminu z jednego przedmiotu dodatkowego, o którym mowa w punkcie trzecim, jeżeli posiadasz dokumenty poświadczające uzyskanie dyplomu zawodowego albo dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe na poziomie technika. Daj suba i wpadaj po więcej.